The tenth anniversary of the Polish School of the Holy Queen Hedwig, located
What is your dear Paulina? Paulina. Patricia. What? What's your dad doing?
Student Nicole Rybak.
Dziękujemy, Nicole. Teraz odśpiewamy wszyscy hymn Polski.
My żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, bierzemy.
Jako jedna ze Wszystkich szkół polonijnych lekcji z psychologiem dało nam możliwość wczuwania się w psychikę ucznia, tworzenie trafnych wyobrażeń na temat tego, co nasza młodzież przeżywa, czego pragnie oraz w jaki sposób postrzega i ocenia świat i samą siebie. Nasi nauczyciele pracują w systemie rotacyjnym, to znaczy prowadzą swoich wychowanków przez cztery lata, po czym przekazują grupę następnemu nauczycielowi, którzy, który specjalizuje się w wyższym poziomie nauczania.
I od razu dokonamy aktu poświęcenia tego obrazu. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjedna nam Twoje, Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Pobłogosław ten obraz świętej Jadwigi. Spraw, abyśmy nie tylko wyznawali jej wstawiennictwa, ale także naśladowali, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użycz nam, Panie, za pośrednictwem świętej Jadwigi pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Zaproszenia, czy to z
Rodziców i uczniów. Jako przedstawiciele rodziców i uczniów Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi chcieliśmy złożyć gratulacje dyrektorowi panu Włodzimierzowi Florkowi i gronu nauczycielskiemu z okazji jubileuszu dziesięciolecia istnienia Polskiej Szkoły. Bardzo się cieszymy, że na
Święta Jadwiga Królowa Polski, niestrudzona szerzycielka chwały Bożej, obrończyni Kościoła, wzór wszelkich cnót, zapisała się w pamięci potomnych przede wszystkim głęboką religijnością i oddaniem sprawom państwa. Przeszła do naszej tradycji historycznej, wyposażona w najpiękniejsze rysy umysłu i serca. Była tak sławna i ceniona w świecie katolickim przez wspaniałą swą postawę moralną, że wszyscy czcili ją za życia jako wzór.